Przeciwieństwem statycznej fotografii pejzażowej jest fotografia sportowa. Dwukrotnie poruszaliśmy ten temat, raz przyglądając się popisom kierowców na torze oraz fotografując narciarzy na stoku. W obu przypadkach mieliśmy do czynienia z trudnymi warunkami. Piach i kurz z jednej strony, mróz i wilgoć z drugiej. W dwóch odcinkach Fotomanii zmagaliśmy się z prowadzeniem obiektu w kadrze, czyli z panoramowaniem. Monika musiała sfotografować mistrza kartingu na zadaszonym torze. Radek pokazał jej dwie metody fotografii sportowej. Po pierwsze, zamrożenie ruchu, czyli robienie zdjęć z krótkim czasem otwarcia migawki. W tym wypadku potrzebujemy dużo światła, bo migawka wpuszcza do aparatu w ciągu 1/500 sekundy niewielką jego ilość. Inny sposób to pokazywanie ruchu poprzez rozmycie drugiego planu. Prowadząc samochód w polu działania autofokusa wykonujemy zdjęcie, gdzie pojazd jest ostry, a kręcące się koła i umykający drugi plan są rozmazane. Poruszyliśmy też kwestię jasnych teleobiektywów oraz szumu powstającego przy fotografowaniu z dużą czułością. Monika polowała na kierowcę wyścigowego, korzystając z ciągłego autofokusa i stabilizacji obrazu. Później przenieśliśmy się na Mistrzostwa Europy w rallycrossie i pokazaliśmy profesjonalistów przy pracy. Na pewno udało się ustalić jedną rzecz. W tym fachu wielkość obiektywu jest wprost proporcjonalna do jego ceny. Z kolei podczas narciarskiego wyjazdu do Białki Tatrzańskiej role odwróciły się. Monika stała się zwierzyną, a ja myśliwym. Próbowaliśmy wraz z Radkiem zamrozić Monikę w kadrze, a w zasadzie w kilku kadrach, fotografując sekwencyjnie jej zjazd z Kotelnicy. Na naszą niekorzyść działały mróz i wilgoć. Omówiliśmy sobie podstawy działania światłomierza i balansu bieli. Pokazaliśmy, czemu lepsze do fotografowania są stoki południowe oraz jak zadbać o to, aby nasz aparat cyfrowy przetrwał więcej niż jeden zimowy sezon. Do Warszawy wróciliśmy z udanymi sekwencjami zdjęć Moniki, na których jak na dłoni widać, że jej narciarska pozycja jest lepsza przy skrętach w prawo. Myli się ten, kto twierdzi, że nocą nie ma światła. Nocne fotografowanie niesie ze sobą masę nowych możliwości. Statyw i długi czas ekspozycji dają zaskakujące efekty. Wystarczy znaleźć tylko coś, co świeci i uzbroić się w cierpliwość. To było ciekawe doświadczenie. Fotografowaliśmy miasto po zmroku, a właściwie udaliśmy się na świetlne łowy. Głównym zadaniem było bowiem uchwycenie światła w ruchu przy długim czasie otwarcia migawki. I tak naszym celem stały się samochody i tramwaje. Omówiliśmy sobie wady i zalety długich ekspozycji. Na przykład czemu przy 30-sekundowej ekspozycji kolejne zdjęcie możemy robić dopiero po minucie albo jak istotny może okazać się pilot. Kolejny już raz byliśmy skazani na dźwiganie statywu.
Radek pokazał nam, kiedy najczęściej na naszych zdjęciach pojawiają się bliki i flary oraz czemu ciężkie teleobiektywy mają własną stopkę do statywu. Ponadto wiele problemów przysporzyła nam kompozycja kadru. Często dopiero po zrobieniu zdjęcia w kadrze pojawiały się niechciane elementy, które najzwyczajniej nie były widoczne gołym okiem. Jak z bliska wygląda ludzkie oko? Piana w szklance soku czy głowa modliszki. Mogliśmy przekonać się o tym, kiedy mówiliśmy o makrofotografii. Nawet zwyczajna wizyta w zoo może przynieść wiele niesamowitych wrażeń, oczywiście w skali makro. Jesienne nastroje rozwiały się jak poranna mgła w trakcie naszej wizyty w akwarium. Taka ilość kolorów szybko podniosła nas na duchu. Najtrudniejszą rzeczą do przyswojenia w przypadku makrofotografii była skala odwzorowania. Radek próbował nam to wyjaśnić, używając argumentów ściśle finansowych. Dowiedzieliśmy się, że różne obiektywy dają różną skalę odwzorowania i że małe przedmioty można fotografować z różnych odległości. Ustaliliśmy, że większe pole manewru dają nam aparaty kompaktowe w związku z ich dużą głębią ostrości. Pokazaliśmy kilka rodzajów lamp błyskowych oraz banalny sposób na zrobienie efektywnego rozpraszacza przy użyciu kawałka drutu i chusteczki higienicznej. W studiu czekało na nas marzenie każdego entomologa w postaci wygłodniałej modliszki na stole bezcieniowym. Po przełamaniu lodów wykonaliśmy zdjęcia, które z powodzeniem można byłoby pokazywać na przyrodniczych wystawach. Naszym gościem jest Jarosław Kret, znany wszystkim w Polsce jako prezenter pogody, ale także podróżnik. Mało kto natomiast wie, że Jarek jest też fotoreporterem. Fotografował m.in. dla National Geographic. Jarek, witam Cię serdecznie w Fotomanii.
Dobry.
Czy w swoich zbiorach masz jakąś fotografię, z której jesteś szczególnie dumny, jakąś wyjątkową?
Pamiętam, jak robiłem fotoreportaż o polskich wojskach na wzgórzach Golan dla National Geographic polskiego. Właściwie ta misja już od 30 kilku lat jest tam na miejscu. To trochę bezsensowna sytuacja. Bezsensowna sytuacja, że tam nie ma jeszcze pokoju. I postanowiłem ten fotoreportaż tak skonstruować, żeby te zdjęcia miały taki element absurdu. I były tam takie zdjęcia, jak stoi dwóch żołnierzy na szosie, pustka ta golańska i sobie idzie żółw, a obok stoi samochód, a obok jeszcze biegnie jakaś dziewczyna w krótkich spodenkach. Takie drugie zdjęcie, takie bardzo charakterystyczne, rozstrzelana wioska w latach 70. Czerkiesi zostali stamtąd wygnani. Teraz jest pole minowe i na to pole minowe czasem pasterze odważnie wprowadzają swoje krowy. No i te krowy tak jakby bały się trochę chodzić po tym polu minowym, ładują się do tych budynków. No i tam wlazła do takiego budynku krowa i sobie wyglądała przez okno.
Nie wszyscy amatorzy fotoreportażu mają możliwość wyjazdów za granicę, nie zawsze mają szczęście, żeby spotkać taką właśnie sytuację, ale Właściwie mogliby chyba, jeżeli mają odpowiednie cechy, jeżeli mają ciekawość świata, też robić dobre fotoreportaże w kraju.
Ale jasne, no w Polsce jest mnóstwo sytuacji, które są nam bliskie i do których mamy ogromny stosunek emocjonalny. W związku z tym myślę, że możemy o nich w jakiś sposób, znaczy do nich się odnieść i o nich opowiedzieć. To jest tak jak w jeździe samochodem. My musimy umieć zmieniać biegi, żeby jechać bezpiecznie i żeby dojechać do celu. Musimy znać dobrze technikę i mieć w miarę przyzwoity sprzęt, żeby też dotrzeć do tego swojego celu. Ale cel to znajduje się tutaj.
Nasz ekspert często powtarzał nam, że najtrudniejsza jest odpowiednia prezentacja fotografii. Lepiej pozostawić wrażenie niedosytu, lepiej pokazać mniej niż zanudzać widzów dziesiątkami kadrów. My z Moniką jako fotoreporterzy sprawdzaliśmy się na dwóch krańcach Europy, w Polsce i we Francji. Przygotowania do fotoreportażu zaczęliśmy od strony psychologicznej. Fotografując ludzi musimy umieć przełamać pewną barierę, bo często wchodzimy z obiektywem w prywatne życie. Na jaw wyszła kolejna zaleta małych aparatów cyfrowych. Ludzie szybciej akceptują kompakty i łatwiej zapominają o ich obecności. Lepiej stosować szerokie obiektywy i fotografować plany ogólne. W nich kryją się szczegóły, dzięki którym łatwiej będzie opowiedzieć historię. Lampa błyskowa, zło konieczne, wcale nie musi szpecić fotografii, pod warunkiem, że nie błyskamy ludziom po oczach. Wystarczy skierować flash w sufit, a światło odbite wydobędzie z ciemności to, co potrzebne. I rzecz podstawowa. Nieważne, czy zdjęcia zrobimy w Paryżu, czy w Warszawie. Trzeba umieć ułożyć je w cykl. A jeżeli przy okazji uda nam się nie zanudzić widza, osiągnęliśmy pełen sukces. O tej sztuce można rozmawiać godzinami, ale z doświadczenia już wiem, że lepiej poeksperymentować. Na szczęście aparaty cyfrowe dają taką możliwość, dlatego gorąco Was zachęcam. Róbcie masę zdjęć, niech Wasze cyfrówki nie zbierają kurzu na półkach. Dziękujemy za 10 tygodni wspólnej nauki i zabawy. Do zobaczenia.